Kolejne z ćwiczeń na mięśnie brzucha właśnie z ławką BlastuSA. Tym razem ćwiczenie na mięśnie brzucha przy pomocy hantelek winylowych o wadze każdy 1,5 kg. Dla niektórych może się wydawać, że 1,5 kg to jest mało, dla niektórych bardzo dużo. Ja myślę, że akurat przy ćwiczeniach na mięśnie brzucha, jeżeli mamy je średnio zbudowane, jesteśmy takimi powiedzmy średnio początkującymi osobami, które zaczęły właśnie ten trening, w zupełności to wystarczy, o co się rozchodzi. Możemy je trzymać na ziemi, te hantle, możemy właśnie mieć na tych stojaczkach, tak. Ustawiamy się. Tak samo kąt możemy sobie tutaj regulować, jeżeli jestem osobą mniej zaawansowaną, zrobię sobie mniejszy kąt, czyli ta ławka będzie położona troszeczkę niżej. Dla mnie ustawiłem sobie na szóstkę. Biorę hantle, mogę je mieć przy klatce piersiowej i robić właśnie takie ćwiczenia, pamiętać, aby nie schodzić całkowicie do poziomu. W ten sposób powinniśmy to robić przy kącie mniej więcej 45 stopni, czyli coś takiego, tak? Lub mogę robić właśnie takie ćwiczenie z tak zwanym flyem, tak? Bardzo fajne ćwiczenie, polecam to każdemu.